J D dwa K dziewiętnaście. Uuu, J D. Spam J D, urodziny orka są. Hu, hu, hu. Widzicie, to, to jest ten humor, który mnie już nie bawi. Według mnie J D zostało tak przeruchane, że to już trzeba być jakimś pe perwersem, jakimś fetyszystą tego, żeby się nadal z tego śmiać.
Może poruszymy temat J D nawet, żeby był bardziej kontrowersyjny, żebym zrobił więcej wyświetleń.
Oh shit. Here we go again.
To jest kurwa jakiś rodzaj społecznego wykolejenia. Takich ludzi się powinno zabijać. Nie, powinno się, to tacy są szkodliwi społecznie. Takich ludzi się powinno kurwa zabijać, wieszać.
Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany, ten kto z nim trzyma na zawsze jest przegrany. Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany.
Puk puk. Jebać Disa.
Jebać Disa.
Jebać Disa.
Ty disie jebany w dupę ruchany!
Mówimy jebać kurwa Disa.
J D, jebać Disa.
Czy w tym czasie nie padły od ciebie takie słowa obrażające Norberta?
Krzychu, z debilami trzeba krótko, jebałeś Disa czy nie?
Jebać Disa.
Disu jebać cię i kiarę, kurwę.
Jebać Disa, kurwę z Wisa, orka, skurwysyna i...
Norbert, ten ork jebany, kurwa, z Rivendell się urwał, co nie?
Jebać Disa, skurwysyna.
Jebać Gierczaka, kurwa, cwela.
V D P, J D.
Hejtujecie Disa, bo mu się udało.
Disowi się udało chyba przeżyć aborcję J D.
Jak się tu banują za J D? No co ty, tak nagradzają.
Wyżywam cię na pojedynek M M A, F M M M A. Y...
Dis jest najgorszym skurwysyństwem, jakie chodzi po tej kurwa planecie.
Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany, ten kto z nim trzyma na zawsze jest przegrany. Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany.
J D.
Parę lat hejtu zakopujesz pod dywanem, w chuju mam poprawę, toczę dalej dramę. Eksperymenty i lifehacki robią wyświetlenia, a dzieciaki nie znają twego drugiego wcielenia. Boisz się streamować, bo masz niewyparzony język. Film wyreżyserować jest łatwiej dla pieniędzy. Jesteś kreatywny, nowy content. Odkryłeś Amerykę, eksportujesz kał. Wiele osób cię wyzywało już na walkę. Obsrałeś zbroję, czy wyświetlenia mieli marne. Chwalisz się dystansem przed dzieciakami, to na chuj wsuwasz wciąż hejt pod filmikami. Ten sztuczny dystansik do ciebie skróciłem. Dzięki za prezencik z Razera na I M. Podałeś mi rękę, mówiąc gratuluję. Wiedzę, że w filmikach wciąż na ciebie pluję. I zanim zarzucisz mi, że robię to dla wyświetleń, hipokryzja, kto na siłę pchał tu ferment. Popatrz się kogo w fecu masz za kumpli, każdy w donatach pozwalał ciebie bluźnić. Choćby się starał, zbyt sztuczna twoja mina. Zapamiętaj jedno i
Pepe nie zapomina.
Jebać Disa syna diabła? Nie, to mnie, to mnie rozwaliło. Syna diabła.
Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany, ten kto z nim trzyma na zawsze jest przegrany. Nienawiść do Disa, tak zostałem wychowany.
J
Tak, a później przylatuje smok, który rucha twoją matkę. Przyjedź na jema, ziomeczku, napisz to samo, powiedz to samo. Tacy ludzie jak ty istnieją tylko w internecie i mają po kurwa dwanaście lat.
Muszę cię zbanować, no.